Witajcie w bootcampie GAD. W tym odcinku pokażemy Wam, jak na mapie De Inferno skutecznie powstrzymać atak dywanami. Do tego celu potrzebnych nam będzie dwóch graczy. Pierwszy z nich staje w tym miejscu i podskakując obserwuje, czy przeciwnik nie podchodzi dywanami. Drugi kuca na balkonie i może obserwować środek, nie martwiąc się o dywany. Jeżeli gracz z BS-a zauważy ruch na dywanach, bądź jego partner usłyszy przeciwników, natychmiast fleszuje w następujący sposób. Jego partner z balkonu szybko dorzuca swojego flesza na pokoje. To jest bardzo ważne, aby ten flash wybuchł zaraz za ścianą i oślepił czekającego rywala. Po takim zabiegu możemy spokojnie przeprowadzić atak na dywany, likwidując oślepionego wroga.